Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Stachu, zapraszam was na <clears throat> 43 odcinek z Deluxe Ski Jump 2. Jest to 13 odcinek z Pucharu Drużynowego. Sytuacja w klasyfikacji wygląda tak. Prowadzą Austriacy, my jesteśmy na drugim miejscu ex aequo z Norwegami, na miejscu czwartym są Niemcy. No to rozpoczynamy.
Po co pan do nas przyszedł o 3:00 nad ranem? Może pan nam to zdradzić? Przyszedłem do państwa
Dzisiaj skoki na skoczni K190 w Islandii.
Dlaczego?
Rekord skoczni 198 metrów należący do Daniela Hubera.
Pieniędzy.
No to rozpoczynamy. Rozpoczyna Andreas Wellinger.
Po co mi większe mieszkanie?
Może będziemy potrzebowali jeszcze jednego pokoju.
Witam. Mam satysfakcję oznajmić, że oferta została podwyższona do sumy 200 000 złotych.
Ups, niestety. Rozpoczynamy. Rozpoczyna się ten konkurs niestety niedobrze dla Niemców. 68,5 metra, ale teraz Polska, Kamil Stoch.
Nowy pokój?
No tu już jest lepiej, zdecydowanie. 188 metrów.
Jesteś wielka?
Teraz Norwegia, Daniel Andre Tande. No kapitalnie skacze Norweg, 196 metrów. Teraz Daniel Tschofenig. No też 178 metrów, jest też troszeczkę słabiej.
Co to się stało?
I mamy tak, Norwegia, Polska, Austria i Niemcy. No to grupa numer 2, Konstantin Schmidt. Mamy 189 metrów na rozpoczęcie drugiej grupy. I reprezentacja teraz Polski, Dawid Kubacki.
Rower? Nie, narty.
I bardzo ładnie skacze Dawid. 197 metrów będziemy prowadzić jak na razie. A zobaczymy, co zrobią Norwegowie. Marius Lindvik.
Martwisz się, co?
Czym?
No, że sprzedaliśmy nasze mieszkanie i musimy mieszkać tu u tych twoich teściów.
Zwariowałeś. To była najlepsza decyzja naszego życia.
No i proszę, 187,5 metra i o 0,2 punktu. Przegrywają Polacy, przegrywają z Norwegami.
Karol, gdzie twoja teściowa trzyma cukier?
Za chwilę Jan Herr.
Co ty, ona w ogóle nie trzyma cukru. Wiesz, jak ona mówi? Cukier to jest biała śmierć.
Trzeba iść do sklepu rano i kupić.
Nie, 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 lepiej nie, Tadek.
Ale przecież twoi teściowie przyjadą dopiero za miesiąc z tego sanatorium.
No lepiej nie ryzykujmy.
Przestań, przecież zanim oni wrócą, to nawet będziemy mieszkać w swoim bliźniaku.
No i odległość 182 metry.
Akurat.
No dobrze, no dobrze, no to przed wyjazdem spalę cały cukier i popiół rozsypię przez okno.
Nie, nie, nie. Ona wszystko wywęszy, jak każdy drapieżnik.
Ale ty się jej boisz.
No, 0,2 punktu straty mamy do Norwegów.
Chyba zwariowałeś.
Ja się jej boję?
Jak chcesz odgubić cały worek cukru i zjeść przed jej Zjeść, a potem cały worek cukru.
No to zobaczymy, jak będzie przebiegała trzecia grupa. Stefan daje.
Oczywiście, że tak. A nie chce potwór za swoje.
Pupu.
Anka, no przecież...
Co? Co wy wyprawiacie? Tadek, do łóżka. Pupu. Co się tu dzieje?
Chcesz, żebym ja dostał zawału? Ja i tak widzę tego potwora za każdym rogiem.
Potwór? Gdyby nie mamusia, to ciekawe, gdzie byśmy teraz mieszkali.
I mamy 187,5 metra jak na razie, a za chwilę Olek Zniszczoł.
Pod mostem. Na świeżym powietrzu.
O.
Dobrze, no dobrze, prawie potwór.
No tak na serio, to co tu robicie po nocy?
Nie mogłem spać, zacząłem przeglądać gazetę.
Znalazłeś dom?
Jest kilka. Takie ogłoszenie było na małej okolicy, 3 pokoje.
No i mamy 187,5 metra, jesteśmy na prowadzeniu, a zobaczymy, co zrobią Austriacy.
Jak to za mało?
A pokój dla dziecka za 6 miesięcy.
Boże. Za 6 miesięcy przyjdzie na świat mały Karolek. Zupełnie taki jak ja.
Taki jak ty? O Boże.
No i proszę, jesteśmy na prowadzeniu. Norwegowie do nas tracą
Do siebie. Przecież jak będzie taki wielki jak Karol, to Alina go nigdy w życiu nie uda.
prawie 9 punktów.
Idź, bo jak cię Tadek zaraz wiesz co.
No, przestańcie.
No to teraz Austria, Manuel Fettner.
Mieszkać.
W luksusowej willi w Konstancinie. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie.
Ale co? Znalazłeś się?
I mamy odległość 187 metrów. I proszę, Polska, Norwegia, Austria i Niemcy. Tak się prezentuje klasyfikacja po trzeciej grupie. Zobaczymy, jak będzie ta przebiegać teraz czwarta grupa. Ma Karl Geiger.
800 tysięcy.
A co, opyliłeś jakiś tramwaj na boku?
A jeśli jak zwykle marudzisz, Tadek, no, przez te dwa mieszkania oraz z naszego ostatniego interesu, to będzie akurat tyle.
No, słabiutko.
Pierwsza rata wynosi głupie 200 tysięcy.
148,5 metra.
No przecież to miało być.
No i pozycja czwarta Niemców.
No właśnie, połowa dla nas, połowa dla was.
I Piotr Żyła.
Spokojnie. Ja to sobie wszystko dokładnie przemyślę.
Ale przecież jak ty chcesz kupować taką drugą willę, jak mamy tylko na pierwszą ratę?
Karol uważa, że rozkręcimy porządnie.
No, zbyt wcześnie wyszedł, zbyt późno wyszedł z progu, no i skacze Piotrek 171 metrów.
Oczywiście, że rozkręcimy. Akurat w tym mamy spore doświadczenie.
Teraz Halvor Egner Granerud.
Jeżeli sądzisz, że ja pozwolę, żebyśmy zadłużyli się na jakieś twoje kolejne nieudane interesy, to nie.
Halina, to nie będą moje kolejne nieudane interesy. Zapamiętaj to sobie. Teraz jesteśmy skazani na sukces.
I mamy 179 metrów i pozycja pierwsza Norwegów, a więc my tracimy 6,7 punktu do Norwegii.
Jakiś wiarygodny to zapewne.
Halina, ja mam takiego nosa.
I Stefan Kraft.
Tak, Ala. Karol do tej pory miał tylko wielki brzuch, a teraz ma jeszcze nosa.
Dobra, już, Ubieramy się, wsiadamy w tramwaj, jedziemy na wycieczkę.
Do Konstancina.
Tak, do Konstancina.
To ja w takim razie idę po szynę.
Poszyny po co?
No jak to?
Norwegia, Polska, Austria i Niemcy. Tak się prezentuje klasyfikacja generalna po pierwszej serii. No to zobaczymy, jak będzie przebiegała druga seria.
Chodzimy, no to co?
Myśmy chyba źle trafili. To musi być osiedle strasznie bogaty.
Spokojnie, Danka, my teraz też jesteśmy bogaci.
Tak? Dzień dobry.
Dzień dobry. Numer 14 to tu?
Chyba widać, nie?
181,5 metra skacze Wellinger.
Co? Takie cudo za głupie 600 tysięcy, no są.
Teraz Kamil Stoch.
Ja wiem, czy głupie.
Oczywiście, że głupie. Tadek, ja sprawdzałem w katalogu nieruchomości. Zobacz, tamta willa kosztuje 3 miliony. Nasza chałupka podobno 2,5, a tu jakiś frajer chce sprzedać za 600 tysięcy. To tylko by idiota nie skorzystał.
No i mamy 182,5 metra.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Pan tutejszy, prawda? <laughs> To pan musi znać tego, no, dziwaka od tej chałupki, co?
Panu zapewne chodzi o właściciela tej willi.
Dokładnie, dokładnie o właściciela. Niech mi pan powie, skąd się biorą tacy bogaci naiwniacy, co?
Bardzo mi miło. Janusz Marian Racki jestem właściciel.
A widzi pan, nie, bo my już właściwie chyba pójdziemy.
Aha, ale drogi panie, rozumiem, państwo zamierzacie nabyć ode mnie tę posiadłość, nieprawda?
10,3 punktu przewagi mają Norwegowie do Polski.
No, gdy chodzi o interesy, to
185,5 metra. Przed chwilą mieliśmy pierwszy skok Daniela Andretandego w tej drugiej serii. No zobaczymy, jak będzie przebiegała. Teraz mamy Daniela Tschofeniga. No i 181,5 metra. Norwegia, Polska, Niemcy i Austria. Norwegia, Polska, Austria i Niemcy. No i zobaczymy. Teraz mamy drugą grupę. Konstantin Schmidt w pierwszej serii 189 metrów.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, każdy będzie miał swoją.
Teraz mamy 180,5 metra.
A jaki wielki!
Teraz Polska, Dawid Kubacki.
Nie za pierwszym razem.
Pani na pewno chciałaby zobaczyć kuchnię. Zapraszam. Karol, widziałeś własną łazienkę?
181 metrów teraz skacze Dawid.
Dlaczego nie, co?
A za chwilę Mariusz Lindvik.
Pracownik kanalizacji powinien ćwiczyć również po godzinach pracy.
A Tadek, no już teraz nie będziesz już pracował w kanale.
No, że zawodowo nie, ale hobby ma się na całe życie.
No i obejmiemy prowadzenie. Wciąż będziemy na prowadzeniu.
W tym salonie.
<coughs>
No przecież to jest taki wielki, że normalnie można by było
5,5 punktu straty mają Norwegowie do nas.
Nie wiem.
A teraz Austria, Jan Hörl.
Jeden w kuchni, a drugi w kibelku.
Małe, no chcesz, żeby mi to wszystko przypomniało, że ja kiedyś byłem zwykłym tramwajarzem.
182 metry, teraz 179,5 metra i Austriacy wciąż na trzeciej pozycji. A więc my prowadzimy po drugiej grupie. No i zobaczymy, jak będzie przebiegała grupa trzecia. Stefan Laje.
Karol, powiedz, my naprawdę możemy sobie to wszystko kupić.
No dlaczego nie? Dlaczego?
No i słabiutko. Dziś Niemcy niestety słabo. 165,5 metra. Teraz Olek Zniszczoł.
Boże, Karol, ja jestem bogaty. Weź mnie uszczypnij.
Ty, uspokój się. Słuchaj, zapamiętaj sobie. To, że jesteś bogaty, to wcale nie znaczy, że możesz dać się podszczypywać innym facetom.
No i teraz dobrze skacze Olek. 187 metrów prowadzimy. No a teraz Norwegowie. Johan André Forfang w pierwszej serii 184,5 metra.
Nas na to stać.
Możemy całą
Sumy rozbić na raty.
Tak, tak, wiem, oczywiście pierwsza ma wynosić 200 tysięcy.
Teraz zbyt wcześnie wyszedł Forfang z progu, no i skacze 141 metrów, nie i Norwegowie na drugim miejscu, no ale ze sporą stratą do nas, ponad
Państwo
Proszę pana, oczywiście że jesteśmy gotowi.
60 punktów.
Proszę pana, pan w życiu nie widział faceta równie gotowego jak ja.
Teraz Manuel Fettner.
Na wszystko, na wszystko.
Dobrze, a kto ma gdzie mieszkać, my wolelibyśmy na dole. My też.
Też? No to...
No i mamy teraz taką sytuację. Polska, Austria, Norwegia, Niemcy.
No co, no chyba nie będziemy się kłócić teraz, nie? Dobrze, robimy tak, słuchajcie, reszka wy mieszkacie na górze, orzeł my mieszkamy na dole. No, no, my dół, wy góra. Panie Lacki, <laughs> czy ja mogę zapytać, kiedy my możemy spotkać?
No to teraz ostatnia grupa.
Proponuję wizytę u notariusza jutro 16.
Stoi.
Karl Geiger.
Ale Karol...
W ramach celebracji zapraszam cię dzisiaj na bilard.
Ale Karol, wydaje mi się,
Ale no daj spokój, chodź zobaczymy nasze królestwo.
Anka!
Karol,
Co?
Już ty wiesz co? Ten numer z monetą. Nigdy go nie lubiłam.
No chyba Niemców zobaczymy dziś, chociaż nie wiadomo, zobaczymy.
Willa dobrze znosi ciążę. Kredyt dostaliśmy od ręki. <laughs> Jak wróci ta stara krokodylica, słuchaj, to nas już tutaj w ogóle nie będzie.
A my dzisiaj możemy się cieszyć ze zwycięstwa, bo zwycięstwo będzie w naszym zasięgu.
No to dobrze.
Ten bankier zapytał nas o nasze zarobki, abyśmy mu podali dochody ze sprzedaży strony internetowej, no i tych dwóch mieszkań. No ale
No i co? No i dostaliśmy kredyt. Sprzedaliśmy, zarobiliśmy. Bankier przeliczył naszą zdolność.
179 metrów skoczył Granerud w pierwszej serii, teraz 185,5 metra, no ale...
przecież takiej strony nie sprzedaje się codziennie.
Oj, czyżby podium dla Norwegów?
No, takiej się nie sprzedaje codziennie. No, tylko inną.
Zobaczymy,
I nie codziennie. To może być nawet co tydzień.
co może się okazać po skoku Stefana Krafta. Skacze słabo i są Austriacy na podium. Polska, Norwegia, Austria.
Zostaw, zostaw. A kto bogatemu zabroni? Ja nie leży.
I na miejscu czwartym Niemcy. I proszę, jesteśmy liderami. Tracą do nas Austriacy 20 punktów, Norwegowie tracą do nas 40 punktów, no a Niemcy grubo ponad 200, dokładnie 240 punktów straty mają. No cóż, dzięki za oglądanie tego dzisiejszego odcinka. Zapraszam na kolejny już jutro. Nie zapomnijcie zostawić suba, łapki w górę i wcisnąć dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Do zobaczenia!